Dobra, kochani, gdzie, gdzie ruszamy?
Na bieganie do Central Parku.
Ruszamy pobiegać po Central Parku, tak jest, spełniamy nasze marzonko, bo to było już od wielu lat, ale to chyba jest w ogóle e, marzenie wszystkich biegaczy, żeby pobiegać sobie w Central Parku, więc właśnie zabieramy was w taką podróż. E, nagramy wam krótkie wideo z tego, bo czemu nie. E, zrobimy to na przyspieszenie, a w niektórych miejscach jak będziemy chcieli wam coś pokazać, to po prostu zwolnimy, nagramy i opowiemy, żebyście mogli to wszystko zobaczyć.
No, póki co jesteśmy na naszej dzielni, właśnie sobie wychodzimy, idziemy na metro. Eee, co piętnaście minut powinniśmy być na miejscu Central Parku już.
Dokładnie. Pokażę, co mamy na trasie, polski akcent. Proszę bardzo, flaga Polski i lecimy. Dobra. Chodź, chodź. <laughs>
Jedziemy z tym.
Dobra, lecimy na metro. I idziemy. <laughs> Okej, co mamy? Lecimy erką?
No, lecimy.
Dobra. Dobra. Ubieramy maski. Jakby jedyne miejsce, gdzie trzeba ubierać maski, to komunikacja. Reszta już nie ma żadnych restrykcji. Więc wjeżdżamy. No i pana... <laughs> Przed nami drugie najpopularniejsze lodowisko w Nowym Jorku, od razu za tym przy Rockefeller Plaza.
Ale wam zaraz pokażemy.
Zawsze jest tutaj muzyka, jest bardzo klimatycznie.
Sesje zdjęciowe na porządku ziemnym. No jest pięknie, nie dziwimy się.
Nasze ulubione miejsce w Central Parku. Bardzo popularne też są łódeczki tutaj. dwadzieścia dolarów za godzinkę można sobie wynająć.
A tam jest jedna ze sławniejszych, powiedzmy, restauracji w Nowym Jorku. Bardzo wiele filmów było tam nagrywane.
Wil, Wil z Wall Street, nie?
Tak, zaraz tam dobiegniemy, zobaczymy, jak to wygląda.
Tak. Tu jest.
Jest restauracja, ceny, co my tu mamy? Deser za dwanaście dolarów.
Spoko. No dobre ceny, jak tu się tak sobie naprawdę się zarabia i tutaj pracuje w dolarach czy w euro ma się wypłatę, to jest taniutko.
Tak, tak.
E, zawsze toaleta do damskiej.
A obok mamy... Tak, <laughs> zawsze kolejka.
<laughs> Zawsze kolejka do toalety damskiej.
A mamy też te...
I tu taka duma narodowa. Ponoć jest to największy pomnik w całym Central Parku. W samym sercu proszę jest napisane Poland. Do góry Król Jagiełło. Okej, i wspomniany zamek
Zamek Belweder.
Belweder.
Belweder, no. Fajny taki. Wstęp jest za darmo, można sobie wejść na górę.
Tak, jest pani przewodnik, która coś tam dopowie. Amfiteatr. Pięknie jest. Trochę zwolniliśmy, bo tu ciężko jest zawsze biegać, bo zawsze...
No i e, ludzie mają takie obiektywy tutaj, że ja nie wiem, co oni, co oni fotografują.
Prawda.
Są wyższe niż ja.
<laughs>
Na przykład takie obiektywy.
A to niestety smutny obrazek Nowego Jorku. Yy, bardzo dużo śmieci tu jest. Niby ten wywóz działa, ale nie jest to tak zrobione jak u nas, że przyjeżdża kontener i bierze, tylko tu się wystawia śmieci na ulicę, przyjeżdża ciężarówka dwa razy w tygodniu i to zabiera. Ale ze względu na to, że jest wiatr, deszcz i inne rzeczy, to to się rozwiewa, więc oni jak zabiorą, to na drugi dzień jest syf na całych ulicach i wtedy kolejna firma przyjeżdża i próbuje to sprzątać. Patrzcie, jaki smaczek złapaliśmy na trasie.
Ciekawe.
Fajne. Lecimy dalej. To lubimy akurat w Stanach Zjednoczonych, że dostęp do jakby bieżącej wody jest praktycznie na każdym kroku, że tutaj w parku można się na chwilę zatrzymać, napić się i ruszać dalej.
Już? <laughs> Teraz mnie nie słychać. E, wracamy już. Tak naprawdę zobaczyliście cały Central Park. Nie wzięliśmy zegarka, bo jesteśmy asami. Ale mniej więcej on ma tak pięć kilometrów długości na dwie, na dwa szerokości, więc...
Jest.
O, tu małżeństwo. Proszę, czy powie, tak? Proszę. Stefanie ślub w takim miejscu.
Kurczę.
No. No, no, no.
Tego jeszcze nie widzieliśmy.
Tak.
No tak czy siak, kończąc, polecam wam bardzo Central Park do spacerów, do biegania, wzięcia ślubu, jak widać.
Do przyjechania. Tak. Magiczne miejsce. Mamy nadzieję, że się spodobało tyle, co mogliśmy, pokazaliśmy. W międzyczasie zmienialiśmy strój dwa razy, bo raz ciepło, raz zimno, a chcieliśmy coś tam do was po pogadać, więc tak to wygląda. Jeszcze wam trochę ostatniej prostej pokażemy i się żegnamy.
Wiedzieliście, że istnieje coś takiego jak korki w metrze? No to właśnie już się dowiedzieliście.
Tak, w pierwszą stronę jechaliśmy piętnaście minut, wracamy już pięćdziesiąt minut i jeszcze kawał drogi.
Wiesz, dwa przystanki mieliśmy do pokonania, nie?
<laughs> Zabawa.
Wykończyli nas bardziej niż to bieganie.
No. I proszę bardzo, czy my wyjechaliśmy z Latynoskie, mamy churrosy.
Proszę, owocki.
Owocki zapakowane.
Owocki z salsą.
No.
No, ładne śliczności.
Ania by nosiła, trochę mi słońce odbija. O, Budda coś mi...
mister Budda.
Świecidełka.
No. Ciekawe, ile to kosztuje. Ja takie skromne mnie nie interesują.
<laughs> Tak, i właśnie w takiej dzielni sobie mieszkamy.
A, znowu takie żyrandole.
A kolejne, proszę bardzo. O, nie ma to tamto.
Uff, jak to w środku jeszcze wygląda.
Kolejny, proszę bardzo.
O, sto pięćdziesiąt dolarów?
A, bo to wyprzedaż. No i już właśnie, nie? Pokazać Ani błyskotkę, to już się zatrzymuje. O, jestem głodna, jest mi zimno, na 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 na. Warzywniak. <laughs> Jak już nagrywam dzisiaj, to dalej warzywniak.
Serio?
A w tym Ricky's Cafe? W tej kawiarni pracuje Polka, pani Bacia.
Pokaż na udromat.
A tam robimy pranko.
To ty.
A tam mieszkamy. I kończymy to, jesteśmy już u siebie. <laughs> Żyjemy, fajnie było.
Żyjemy! Dotarliśmy.